Rak, dobry wieczór. Zobaczmy, co u Państwa. Co się dzieje u raka. Ojciec z córką. Jakieś pogodzenie się, którego nie ma. Ojciec z córką. Pokazuje mi się u raka, że jest um, niedogadanie się między ojcem a córką w sprawie samochodu. Jakaś sprawa związana z samochodem. Ale to jakieś nie, nieuzgodnione sprawy, które, e, które ta, ta konkretna sprawa. E, sprawa z samochodem, która tutaj właściwie bardzo dużo niepotrzebnych, ostrych słów. Tak więc tutaj e, powiem Państwu, samochód jest e, główny, gra tutaj główną rolę i coś e, nie, nie można się dogadać, jeżeli o to chodzi. E, natomiast e, jest tutaj też inna historia. Jest pokazany romans, w którym, w który wdał się rak lub który się szykuje. To też może być o przyszłości, który się szykuje. Um, ale pokazuje mi się, że um, po, pokazuje się taka wstrzemięźliwość ze strony mężczyzny, ale w bardzo pozytywnym sensie. To znaczy, że tutaj mężczyzna patrzy na, na samego siebie w, w, takim, w takim sensie, że on nie chce zranić. Czy to Państwu coś mówi? A pojawia mi się element tajemnicy i sekretu u raka, że jest coś niedopowiedziane, jest coś zmyślone wręcz.
Ale ten mężczyzna stosuje, raczej mężczyzna stosuje tutaj tego rodzaju mechanizmy obronne po to, żeby w jakiś sposób tak bardziej dyplomatycznie wyjść z sytuacji, krótko mówiąc, wybrać mniejsze zło. Czyli uciekałby się do kłamstw po to, żeby wybrać mniejsze zło i nie pokazać sytuacji taką, jaką ona jest, nagą prawdę tak zwaną. Dlatego, że on nie chce tutaj ranić drugiej osoby. Czym może być ta sytuacja? O co tutaj może chodzić? Dlaczego ten mężczyzna po prostu nie chce oszukać raka, nie chce go zranić i ucieka się do mniejszego zła? Bo nie chce przyznać się do porażki, że nie udało mu się życie rodzinne, małżeńskie. Po prostu um, ja wcale nie wykluczam, że to y, mógłby być rozwodnik po raz któryś. Mm, I po prostu to jest taki wstyd pokazany, szczerze mówiąc. Ten mężczyzna nie chce się przyznawać, że po raz kolejny poniósł porażkę, że nie wyszło mu małżeństwo kolejne. I w jakiś sposób tutaj chce uchronić raka przed zaangażowaniem się. Rozumieją Państwo, żeby um, Państwo, nie wiedząc wszystkiego, za szybko się nie zaangażowali. Tutaj jest pokazane kłamstwo dla obrony ze strony tego mężczyzny. Ale to ma być w trosce o państwa. I ogólnie rzecz biorąc, tutaj cierpią finanse tego mężczyzny. Bo chodzi o finansowe sprawy e, związane z rozwodem. Ten mężczyzna, tak, ten mężczyzna dosłownie czuje się przegrany w miłości, przegrany, że znowu się coś nie udało. I po prostu to jest poczucie wstydu. Poczucie wstydu, które ten mężczyzna próbuje zatuszować. Przed samym sobą również. Tym bardziej przed kimś, na kim mu zależy. I słyszę, proszę nie mieć do niego pretensji. On po prostu wybiera Taki, taki sposób rozwiązania tej sprawy. Oby później się przyznał co i jak, dlaczego tak się zachowywał. Tak otwarcie, rozumieją Państwo. Na razie jest tutaj za dużo takich emocji i przeżyć związanych z rozwodem, w ogóle z całą tą ścieżką małżeńską, że tak się wyrażę. Że tutaj mm, te niepowodzenia w miłości bardzo tego mężczyznę osłabiają i bardzo mm, wpływają na jego poczucie wartości własnej jako faceta. E, ta wartość własna, ona została tutaj naruszona w bardzo poważny sposób. I ten mężczyzna nie ma już siły. I ma po prostu dość. Nie chce um, oszukiwać, zwracając się do raka, nie chce mm, z jednej strony mówić całej prawdy o swojej obecnej sytuacji, z drugiej mówić całego kłamstwa. Woli mm, takie no, łagodniejsze kłamstwo, no, nazwę to w ten sposób. A jak Państwo to oceniają, to już do Państwa należy jakby ostateczna wersja tego, ty, tych działań. Natomiast to jest jako ochrona. Ochrona własnego wstydu, żeby po raz kolejny nie przyznać się otwarcie światu, że mu się nie udało. Mhm. Dosłownie, po prostu albo został tu wykorzystany, albo został zdradzony i to ten mężczyzna właśnie wniósł pozew o rozwód. Ale z żalem. Z żalem, ponieważ jednocześnie sam siebie, mm, nazwijmy to, skazuje na porażkę. Rozumieją Państwo, czyli dochodzi kolejny nieudany związek w jego życiu. Natomiast jak to się potoczy, w jaki sposób sytuacja się rozwiąże, jak to dalej wygląda. Jak ta sytuacja dalej wygląda. Rak i ten mężczyzna. Słyszę, że ten mężczyzna potrzebuje czasu na, na to, żeby dojrzeć. Do relacji oczywiście. I tutaj bardzo dobra rzecz, jeżeli chodzi o tego mężczyznę.
On nie chce wejść w otwarty, świadomy romans, znajomość. Nie chce, ponieważ wie, że zniszczyłby drugiego człowieka, dosłownie. On wie, co robi i wie, ma świadomość tego, że on nie chce rakowi sprawić przykrości. I on nie chce mm, tego, co sam przechodzi, tego, tak powiem kolokwialnie, tego towaru emocjonalnego, on nie chce przekazać dalej innej osobie. Tylko na nim się to zatrzyma, on swoje sprawy doprowadzi do końca, widzę, że tak. I on, dopóki tego nie zrobi, nie zaproponuje rakowi czegoś poważnego. Nie da tej nadziei, że tutaj coś może rozkwitnąć między państwem. On tego nie zrobi. Ale bardzo dobrze, że nie zrobi na tu i teraz. Jest bardzo racjonalny i bardzo rozsądny. Mhm. Nie ma mowy tutaj o romansie. W takim sensie, tak jak Państwu mówię, że danie nadziei, a potem nic z tego nie będzie. To jest bardzo odpowiedzialny człowiek. Właśnie. Najpierw musi, musi, nie musi. Najpierw jest pokazane w energetyce yy, ochłonięcie, doprowadzenie swoich obecnych, bieżących spraw do końca, zamknięcie ich i upewnienie się, że jest gotowy. Dopiero wtedy wyjdzie z propozycją. Podpowiedź dla Państwa. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.